Cześć, tu Meakel3, witam bardzo serdecznie w tym pierwszym z dwóch dodatkowych filmów pojawiających się w związku z kwestią, wiadomo, końca jednego roku i zaraz początek drugiego roku. Dzisiaj kwestia podsumowania, jutro kwestia planów, jakby pomysłów, myśli jakby na przyszły rok, ale o tym mniejsza. Właśnie dzisiaj ten ostatni też jednocześnie film na kanale w tym 2025 roku, czyli moje podsumowanie tego roku. Uznałem, że zrobię, no oczywiście, no głównie jeśli chodzi o YouTube'a, to jest zdecydowanie jako kwestia i może tam pododaję jakieś dodatkowe rzeczy albo na przestrzeni czasu, albo dopiero na koniec jakby dodam parę tam pierdół odnośnie tego, jak to z innymi rzeczami się działo na przestrzeni roku. No zobaczymy, ale po prostu w minimum jeśli chodzi o inne kwestie, troszkę jeśli chodzi o YouTube'a i żeby to nie wyszło jakoś super za długie, więc jeśli miałbym jakby tak w skrócie na start powiedzieć, jak minął ten rok, to znaczy ciężko mi określić. Z jednej strony wiele rzeczy, które chciałem zrobić, zrobiłem, więc to jest spoko. Z drugiej strony jest wiele rzeczy, które chciałem zrobić i których nie zrobiłem. To nie jest spoko. No i są oczywiście rzeczy takie pomiędzy, czyli rzeczy, które coś się zmieniło, albo ja zmieniłem zdanie, albo coś się stało i przez to zmieniłem zdanie, albo no, różna kwestia rzeczy, które po prostu niby miałem w planach, ale na przestrzeni czasu coś się stało i po prostu jakby zniknęły z tych planów, że tak to powiem, albo zmieniły się w coś innego, nie? Więc były różnie w ten sposób, a ogólnie mówiąc, no powiedziałbym, że tak bez przesady, no wiadomo, z jednej strony coś tam się udało w tym roku, z drugiej strony też ciężko mi powiedzieć w pełni, ile tak naprawdę się zmieniło. Jakbym miał na przykład, nie wiem, nagrany film, tak w cudzysłowie nagrany powiedzmy film całego mojego dnia, czym się zajmowałem powiedzmy dokładnie rok temu, a czym się zajmuję teraz, no to wydaje mi się, że tutaj tak bez przesady jest. No ale mniejsza, więc zacznijmy w to sobie tak po kolei będę brnął. Więc jeśli chodzi o to właśnie to podsumowanie, to ja lubię zaczynać nie od stycznia, tylko jeszcze mieć jakby taki punkt poprzedni, taki zerowy, gdzie jakby robię dopiero jakby wejście w ten 2025 rok, czyli przejście 2024-2025, jak to było, grudzień, styczeń i dopiero typowo potem po kolei miesiące, więc adekwatnie właśnie w grudniu 2024 i wchodząc w 2025 rok, prowadziłem trzy aktywne serie na kanale. Był to Minecraft na modach sezon 8, było to ponowne przechodzenie Control oraz DLC do Control oraz ponowne przechodzenie South Park The Fractured But Whole. A wiadomo, wszystkie spoko gry, <laughs> jak najbardziej.
To były właśnie trzy serie, które typowo prowadziłem i z tym wszedłem w 2025 rok. W ten sposób, przechodząc już prawidłowo do stycznia, na początku stycznia, a mianowicie 6 stycznia w 30 odcinków zakończyłem i zamknąłem serię z mojego przechodzenia właśnie gry South Park The Fractured But Whole. Zaledwie parę dni później, 9 stycznia, zamknąłem serię z przechodzenia Control. Spoko. Potem 11 stycznia rozpocząłem nową serię z mojego przechodzenia gry Solar Ash. Fajna gierka była. I 16 stycznia rozpocząłem moje ponowne przechodzenie serii trylogii Metra właśnie z grą Metro 2033 w wersji Redux. I oczywiście w międzyczasie nic się nie stało konkretnie z tą serią, ale ją po prostu dalej prowadziłem, czyli oczywiście Minecraft na modach sezon 8. I jeśli chodzi o w sumie jakieś inne kwestie, no to sobie dalej czytałem książki, coś tam sobie grałem, ogarniałem, przygotowywałem się pod kątem zakończenia studiów inżynierskich, więc kwestia zaliczeń ostatnich, pracy inżynierskiej, no i potem obrony, więc lekko jeśli chodzi o to po prostu myślałem. Idąc dalej, luty. 23 lutego w 12 odcinków zakończyłem moje przechodzenie gry Metro 2033 Redux i 4 dni później, 27 lutego, rozpocząłem moje przechodzenie drugiej części Metra, czyli Metro Last Light, również w wersji Redux. I jeśli chodzi o inne kwestie, no to to, że typowo po prostu już zakończyłem ten ostatni siódmy semestr studiów inżynierskich, więc została mi już tylko kwestia pracy dyplomowej. Marzec, idąc dalej, 4 marca w 18 odcinków zakończyłem moje przechodzenie gry Solar Ash. Tak jak wspomniałem, naprawdę fajna i taka trochę inna gierka, więc to super, będę chciał do niej na pewno wrócić kiedyś, zobaczymy, jak to wyjdzie. I 12 marca rozpocząłem nową serię, którą też już planowałem wcześniej ileś czasu, czyli moją serię z, no nie do końca przechodzenia, chociaż poniekąd, no wiadomo, to jest taki rodzaj gry, z Hadesa, tak. A z Hadesa też się fajnie grało, trwała trochę ta seria, szczerze mi się wydawało, że ją później zacząłem, no ale mam zapisane, że w marcu, więc rozpocząłem ją w marcu, więc to jest to. No i jeśli chodzi o inne kwestie, no to Jeśli chodzi o studia, no to złożyłem kwestię swojej pracy inżynierskiej, przygotowywałem się do obrony, dalej sobie tam grałem w jakieś gierki oddzielnie od YouTube'a, czytałem sobie książki i w sumie taką największą inną rzeczą jest to, że kupiłem nowy telefon. I to nie nawet konkretnie dlatego, że chciałem, tylko że po prostu stary się uszkodził jeszcze bardziej i jego użytkowanie było już naprawdę no nie takie funkcjonalne za bardzo, już takie wkurzające dość, więc nowy telefon. Dalej idąc, kwiecień, 6 kwietnia skończyłem w 15 odcinków moje przechodzenie gry Metro Last Light Redux i 9 kwietnia rozpocząłem moje przechodzenie gry Metro Exodus. Zresztą też w sumie Redux, czy tam w wersji odnowionej, z tego co pamiętam, no bo dostało wersję odnowioną na przestrzeni czasu, więc z Metra drugiej części na Metro trzecią część i tak to w sumie poza tym w kwietniu nic specjalnego. No, na rolkach już trochę jeździłem, coś sobie tam ogarniałem, grałem sobie, czytałem, ćwiczyłem, ale kupiłem też Resident Evil 8 właśnie z myślą, że będę chciał za jakiś czas, wtedy przynajmniej za jakiś czas, nagrywać właśnie Resident Evil 8. W ten sposób przechodząc właśnie do maja i adekwatnie 9 maja rozpocząłem nową serię obok pozostałych, czyli obok Minecrafta na modach sezonu 8, obok Hadesa oraz obok Metro Exodus. Rozpocząłem serię z mojego przechodzenia gry Resident Evil 7. Tak, Resident Evil 7. Zdecydowałem, że coś też miałem w sumie w planach od jakiegoś czasu wcześniej, że rozpocznę serię sobie z przechodzenia właśnie serii gier Resident Evil, ale podjąłem wreszcie definitywną decyzję, że chcę zacząć od Resident Evil 7 i iść w chronologicznej kolejności wychodzenia gier później, czyli Resident Evil 7, potem wyszło Resident Evil 2 Remake, potem Resident Evil 3 Remake, potem Resident Evil 8, potem Resident Evil 4 Remake, no i na tę chwilę wciąż jesteśmy w tym samym punkcie, że właśnie parę lat temu wyszło Resident Evil 4 Remake i czekamy na już bliskie wyjście Resident Evil 9, ale no, wracając właśnie, jest ta kwestia, no i poza tym w maju chyba taka największa, najważniejsza rzecz to to, że po prostu miałem obronę dyplomową i się udało. Jej, myślę, że wow, jestem super, jestem podjarany, wiem. Nie odzyskałem, tylko uzyskałem tytuł inżyniera pod kątem studiów. Świetnie, wow.
Czerwiec. W czerwcu, 7 czerwca w 13 odcinków zakończyłem przechodzenie głównej gry Resident Evil 7, ale potem zaraz 10 rozpocząłem kwestię przechodzenia dodatków, więc to jest w sumie taka jakby mniejsza rzecz. I w sumie adekwatnie 21 czerwca w 32 odcinki zakończyłem przechodzenie głównej gry Metro Exodus i 2 dni później, 23, rozpocząłem przechodzenie w kwestii dodatków. W kwestii dodatków, co jest... Mam trochę dziwnie to zapisane, ale... A, dobra, już rozumiem, o co jakby tutaj chodzi. Więc właśnie rozpocząłem kwestię przechodzenia dodatków i poza tym to w sumie... No w sumie jedną z takich rzeczy jest to, że jeśli chodzi o ćwiczenia, to do tej pory w miarę ćwiczyłem pod kątem masy mięśniowej, żeby wiadomo mieć większą masę. I właśnie w czerwcu, czy tam pod koniec czerwca zdecydowałem się przejść, że chcę na razie to zostawić i wolę zacząć bardziej ćwiczyć na kwestię siły, głównie pod kątem nóg, ale nie tylko, właśnie bardziej pod kątem siły, żeby w miarę zostać w tym samym albo minimalnie tylko, żeby urosły mięśnie, ale zostać mniej więcej w tym kształcie i w tej masie, ale żeby stać się trochę silniejszy, więc to jest taka rzecz, którą mógłbym jakby zaznaczyć odnośnie czerwca. Lipiec, a lipiec dalej. 6 lipca zakończyłem w pełni, zakończyłem i zamknąłem serię z gry Resident Evil 7 i wszystkich dodatków w sumie 25 filmów. 9 lipca rozpocząłem moje przechodzenie gry Resident Evil 2 Remake. 11 do 13 właśnie w 3 odcinki przeszedłem sobie ponownie Limbo z serii, w cudzysłowie, serii mniejsze gry, gdzie właśnie przechodzę sobie ponownie w parę, kilka, maks kilkanaście odcinków starsze gry, takie właśnie małe gry starsze, które już przechodziłem na kanale kiedyś wcześniej. 17 lipca w pełni, w 44 w sumie filmy zakończyłem i zamknąłem serię z gry Metro Exodus i obu dodatków do gry. I potem 23 do 26 łącznie w 4 odcinki przeszedłem sobie również odnośnie mniejszych gier, tej serii w cudzysłowie mniejsze gry, grę Inside. I w sumie jeśli chodzi o inne rzeczy, to ciężko mi powiedzieć, żeby tutaj było cokolwiek takiego odznaczającego się, więc dalej.
Sierpień. W sierpniu, <laughs> tak naprawdę prawie że na koniec sierpnia, dopiero 29 zakończyłem w 23 odcinki przechodzenie głównej gry Resident Evil 2 Remake, ale ta gra ma dodatki, parę tam małych dodatków, więc to kontynuowałem już we wrześniu, a tak to w sierpniu taką największą rzeczą, jeśli chodzi o mnie, jest to, że wreszcie sobie zamówiłem, wyczekiwane jakby przeze mnie, zamówiłem sobie szynę pod kątem rolek, szynę Wizard PR84, niestety z Kanady, a nie z Polski, więc musiałem chwilę czekać na jej dostarczenie, no i potem jeszcze dodatkowe koszty pod kątem, wiadomo, że przejście na granicę i że do nas i potem tego. Szczerze, raczej nigdy więcej <laughs> w tym kontekście nie będę zamawiał, wiadomo, droższych rzeczy z zagranicy, po prostu mi się, no to nie ma sensu. I inną kwestią jest to, że na przestrzeni roku do tej pory czytałem książki Percy Jackson, Bogowie Olimpijscy, Herosi Olimpijscy, potem Apollo i Boskie Próby i właśnie w sierpniu zacząłem czytać Hobbita, którego dostałem rok temu na święta. I kupiłem już, wiedząc, że właśnie po Hobbicie będę chciał czytać Władcę Pierścieni, więc to jest to i dalej. We wrześniu, 2 września zakończyłem, a raczej rozpocząłem kwestię przechodzenia dodatków do Resident Evil 2 Remake i 7 września już skończyłem. Okej, teraz przez chwilę nie wiem, po co mam to zapisane, aż rozpisane aż w taki sposób. Nieważne. 7 września 26 w sumie filmów zakończyłem i zamknąłem serię z Resident Evil 2 Remake. To jest to. 9 września rozpocząłem przechodzenie Resident Evil 3 Remake, nowa seria. 18 wyszło, chociaż możliwe, że wyszło wcześniej, nie pamiętam dokładnie, ale wrzuciłem na kanał moje przechodzenie dema do gry Little Nightmares 3, ponieważ zbliżaliśmy się właśnie do października, gdzie typowo wyszła ta gra, więc to jest spoko. Adekwatnie do tego 23 września rozpocząłem swoje ponowne przechodzenie Little Nightmares 1, żeby właśnie przejść pierwszą i drugą część przed wyjściem Little Nightmares 3. 24 września w 84 odcinki zakończyłem i zamknąłem serię z Hadesa. Dużo odcinków. Uznałem, że wystarczy mi to, z fabuły zrobiłem wystarczająco, mam dość. 28 września w sumie 6 filmów, 6 odcinków właśnie zakończyłem przechodzenie Little Nightmares 1 oraz dodatków. 29 września rozpocząłem przechodzenie Little Nightmares 2.
W związku z tym, że zaraz miało wyjść Little Nightmares 3. I również 29 września, tego samego dnia, zakończyłem w 10 odcinków moje przechodzenie Resident Evil 3 Remake, więc to jest to. Jeśli chodzi o inne kwestie, no to oczywiście ta szyna, którą zamówiłem, Wizard, wreszcie mi przyszła, więc to jest fajne i naprawdę była spoko. Na przestrzeni roku bardzo długo, jakby wręcz prawie, że mógłbym powiedzieć, że się męczyłem, co jest straszne, bo jest to moja ulubiona seria gier, czyli Uncharted, ale dopiero we wrześniu wreszcie skończyłem jej przechodzenie, a zacząłem w styczniu, więc to była tragedia i przerzuciłem się potem na God of War, na stare gry God of War na PlayStation 3 i pod koniec września kupiłem Resident Evil 4 Remake, oczywiście z myślą, że niedługo będę to nagrywał. Październik. 1 października rozpocząłem serię z przechodzenia Resident Evil 8, Resident Evil Village, super gra. 6 października w 8 odcinków zakończyłem przechodzenie Little Nightmares 2 w związku z, wiadomo, takim psychicznym przygotowaniem, no fizycznym też, do Little Nightmares 3. 11 właśnie rozpocząłem moje przechodzenie Little Nightmares 3. 14 września dodatkowo wrzuciłem na kanał film z mojego przechodzenia dema do gry Reanimal, czy właśnie podobnej gry do Little Nightmares. Tutaj już nie będę tłumaczył co jak co po co, jeśli chodzi o twórców i studio, nieważne. 17 września, października, przepraszam, pojawiły się dwa filmy. Jednym był 64. odcinek z Minecrafta na modach sezonu 8, który kończył i zamykał serię, i adekwatnie 7. odcinek z Little Nightmares 3, który również kończył i zamykał serię z tej nowej gierki. 28 rozpocząłem 9. sezon Minecrafta na modach pierwszym odcinkiem. Jeśli chodzi o jakiekolwiek inne kwestie, no to to, że po prostu wróciłem na studia w październiku pod kątem studiów magisterskich, żeby je zrobić, więc no, <laughs> robię to czysto jakby z tego, żeby po prostu mieć papier, a nie że typowo mi się chce, bo mi się nie chce. Listopad. Jeśli chodzi o listopad, no to 1 listopada zacząłem sobie serię z przechodzenia małej gierki o nazwie Planet of Lana. Przeszedłem ją w 6 odcinków. 12 listopada. 15 w 23 odcinki przeszedłem główną fabularną grę, kwestię gry Resident Evil 8. 18 rozpocząłem przechodzenie dodatku Shadows of Rose, potem 27 skończyłem ten dodatek, 28 wrzuciłem dodatkowy film odnośnie trybu Mercenaries i 30 listopada rozpocząłem moje przechodzenie Resident Evil 8 w trybie nowej gry plus, czego nie zrobiłem wcześniej z żadną inną grą z Resident Evil, ponieważ Resident Evil 8 naprawdę mi się tak bardzo podobała, że zdecydowałem się kupić sobie w grze nieskończoną amunicję tam do broni i tam pod kątem dodatkowych tam pierdół i sobie po prostu przejść grę znowu, więc to jest to. A jeśli chodzi o jakieś inne kwestie, no to ciężko mi powiedzieć, że działo się coś ciekawego, więc dalej. A mówiąc dalej, mam na myśli ostatni miesiąc, grudzień, czyli już jesteśmy dość blisko. <laughs> Więc 3 grudnia pojawił się pierwszy odcinek z nowej serii, z mojego przechodzenia gry Paper Trail, kolejna mała gierka. Przeszedłem ją w 7 odcinków. 18 grudnia pojawił się 39 w sumie ogólnie odcinek z Resident Evil 8, z Resident Evil Village. Z tego, że zakończyłem swoje przechodzenie nowej gry Plus, uznałem, że pójdę nawet dalej. To nie będzie jeszcze koniec serii, tylko zrobię speedruna z tej gry, ze względu na wszystkie tam bronie, które odblokowałem, nieskończoną amunicję i inne tam szajsy. Więc i podzieliłem to na 3 odcinki, które się pojawiły jeszcze przed świętami Bożego Narodzenia. Wyszło mi tam chyba z godzina 56 czy godzina 58, coś takiego, jeśli chodzi o czas. I 27 grudnia po świętach Bożego Narodzenia 43 ostatni dodatkowy odcinek właśnie z mojej serii z gry Resident Evil 8, Village, pod kątem takiego jakby podsumowania serii, ale i też paru dodatkowych tam pierdół wewnątrz gry, bo sobie jeszcze pograłem trochę poza nagrywaniem, więc wszystko już tam po prostu podsumowałem, zakończyłem, zamknąłem i zostawiłem wreszcie tę grę. No i w sumie, jeśli chodzi o cały rok, to to by było na tyle. I tak jestem zaskoczony, że zeszło mi tyle czasu, żeby pogadać o tym wszystkim. Ale tak naprawdę, jeśli chodzi o YouTube'a, to to było tyle. Miałem plany, żeby robić więcej, jeśli chodzi o YouTube'a na przestrzeni tego roku, ale jak właśnie to sobie szło i tam różne kwestie się jakby zrobiły, działy i tak dalej, to zmieniałem trochę zdanie i wreszcie uznałem, że okej, nie ma co cisnąć za dużo, nie ma co cisnąć za bardzo, więc wyszło w ten sposób i tak ogólnie jestem z tego w miarę zadowolony, że tak to powiem. A jeśli chodzi o właśnie inne moje prywatne, bardziej kwestie no, poza YouTube'owe, że tak to powiem, no to no ciężko mi powiedzieć, no tak jak powiedziałem na samym początku, były rzeczy, które chciałem zrobić i zrobiłem, były rzeczy, które chciałem zrobić i nie zrobiłem, więc z tego nie jestem zadowolony, oczywiście.
I gdybym miał to jakby podsumować pod kątem, gdzie mniej więcej byłem pod kątem życia rok temu, a gdzie jestem teraz, no to absolutnie nie mogę powiedzieć, że nie było progresu, tylko jak to było na przestrzeni lat, uważam, że ten progres był wciąż za mały. Za mało, za mało i za wolno. O, to jest jakby dwie główne kwestie, jeśli chodzi o mnie, jeśli miałbym coś właśnie powiedzieć, że za mało zmian, a zmiany, które się stały, za wolno. I tyle. Więc dzięki za wysłuchanie mnie w tym moim podsumowaniu roku 2025. I tak wyszło troszkę dłużej niż chciałem, ale uważam, że to ujdzie, zwłaszcza że uciąłem trochę minut, no bo nie gadałem i nie rozgadywałem się na temat innych rzeczy. Uznaję, że po prostu te rzeczy to już była kwestia, jakby są dla mnie prywatne, no i tak naprawdę to tyle, więc dzięki za wysłuchanie mnie, jeśli chodzi o właśnie ten film, moje podsumowanie roku 2025 i dzięki też ogólnie mówiąc za oglądanie jakiejkolwiek ilości moich filmów z właśnie całego okresu roku 2025. Więc trzymajcie się i do usłyszenia w roku 2026. A jutro też ogólnie, jeśli chodzi o filmy, to jutro w pierwszym filmie pod tytułem Moje plany. No, plany, myśli, tam pomysły i tak dalej, ale no, w skrócie plany na rok 2026. Trzymajcie się i cześć.